Dobry wieczór, witam Państwa ponownie. Blisko dwieście osób utopiło się w zeszłe wakacje w całej Polsce i to mimo apeli o rozwagę. Jak zadbać o bezpieczeństwo nad wodą i sprawić, by wymarzony urlop nie skończył się tragicznie? O szczegółach już teraz porozmawiam z ratownikiem W O P R Bartłomiejem Banachowiczem. Dobry wieczór, panie Bar- Bartłomieju.
Dobry wieczór.
No właśnie, ta sytuacja rok do roku jest praktycznie analogiczna. Wy ostrzegacie, ostrzegają pozostałe służby, policja, a i tak za każdym razem kończy się tak, że latem dochodzi do tych tragicznych wypadków. Choćby na samym początku tego sezonu, kiedy to w, nad jeziorem Niedzięgiel, w, niedaleko Gniezna, zatonął młody mężczyzna. I jak w takim razie skutecznie dotrzeć do ludzi i dlaczego tak się dzieje? Dlaczego mimo tych ostrzeżeń cały czas do tych tragedii dochodzi?
Niestety, jeśli chodzi o, o Polskę, to mamy taką bardzo złą mentalność, jeśli chodzi o, o bezpieczeństwo nad wodą, ponieważ są kraje w Unii Europejskiej, które mają bardziej rozwinięty dostęp na przykład do morza, mają więcej zbiorników wodnych, a, a mimo wszystko ludzi w tych krajach to nie mniej. Takie kraje jak Hiszpania, Chorwacja, które żyją tak naprawdę z turystyki nad wodą, mimo wszystko tam osób to nie mniej niż w Polsce. I cóż, no właśnie zadajemy sobie pytanie, dlaczego? Właśnie dlatego, że w Polsce na przykład idealnym, to tak wyobrażamy sobie idealny wypoczynek nad wodą, że jest to wypoczynek przy grillu, no i niestety na przykład przy alkoholu, czy jest to wypoczynek taki pełen wrażeń, pełen emocji. I niestety czasami to, że tak wyobrażamy sobie ten idealny wypoczynek nad wodą, że nie wyobrażamy go sobie inaczej, tak bardziej spokojnie, często prowadzi do zgubnych sytuacji, do sytuacji po prostu niebezpiecznych. No i niestety dlatego my, Polacy, po prostu toniemy.
To nie jest też e, tylko alkohol, prawda?
Niestety nie, ponieważ mamy też wiele innych czynników. Jakby alkohol oczywiście i obecne statystyki pokazują, że mniej więcej dwadzieścia pięć procent osób, czyli to czwarta osoba tak naprawdę, która utonęła w Polsce, była wcześniej pod wpływem alkoholu. Natomiast tak naprawdę ogólnie możemy powiedzieć o braku rozwagi, o braku roztropności, czy po prostu zachowaniach, które same czasami proszą się po prostu o nieszczęśliwy wypadek. W Polsce najczęściej toną mężczyźni, to jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że tak naprawdę dziewięć na dziesięć osób, które utonęły w Polsce, to są mężczyźni. Są to mężczyźni powyżej czterdziestego roku życia. A dlaczego toną? Dlatego, że najczęściej chcą się po prostu popisać przed kimś, przed kimś innym, ale również też pamiętają o tym, że kiedyś świetnie bawili się nad wodą, kiedy byli młodsi, świetnie też pływali i obecnie brakuje już im nieco tych umiejętności, które mieli wcześniej, a i tak próbują je wykorzystywać, i tak próbują się popisać. No i niestety to prowadzi do, do zgubnych sytuacji.
Te zagrożenia to oczywiście nie tylko alkohol i brawura, dlatego może przejdźmy sobie przez taki podstawowy savoir-vivre bezpieczeństwa nad wodą. Dajmy na to, że wyjeżdżamy z rodziną nad jezioro, o czym powinniśmy pamiętać, jak się zachowywać i jakich zasad powinniśmy przestrzegać, takich podstawowych.
Myślę, że tą podstawową zasadą to jest w ogóle wybór miejsca, w którym będziemy się kąpać. A jakby sam wybór kąpieliska to, to jest jedna rzecz, tak, że wybieramy kąpielisko strzeżone, a nawet jeszcze wybór jeziora, tak, zbiornika wodnego, w którym będziemy się kąpać. Mamy jeziora, które, w których po prostu można się kąpać, a mamy zbiorniki wodne, takie jak rzeki, czy na przykład zbiorniki po jakichś wyrobiskach, w których po prostu kąpać się nie wolno, tak, czy, czy nawet lepiej nie próbować. Także sam wybór jeziora, sam wybór kąpieliska strzeżonego to są już te dwie podstawowe zasady. Natomiast niezależnie od tego, czy faktycznie wybierzemy to kąpielisko strzeżone, czy kąpielisko niestrzeżone, pamiętajmy o tym, żeby na przykład wchodząc do wody, schłodzić się wcześniej, ponieważ obecnie na przykład temperatura w naszych jeziorach w Poznaniu wynosi mniej więcej dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa stopnie Celsjusza, a często na termometrach, jeśli chodzi o temperaturę powietrza, mamy już powyżej trzydziestu. Jest to duża różnica i wchodząc do wody, niestety możemy doznać szoku termicznego. To to. A też jeśli wybieramy się z rodziną, jeśli wybieramy się z dziećmi, pamiętajmy o tym, że tych dzieci mimo wszystko na plaży trzeba pilnować i trzeba zwracać uwagę na ich bezpieczeństwo, aby same, oddalając się od nas do tej wody, nie weszły, czasem na przykład potykając się po prostu w tej wodzie się nie utopiły.
Mamy takie sytuacje właśnie, że też ratownicy, którzy są na tych kąpieliskach strzeżonych, czasami muszą mierzyć się z problematycznymi ludźmi, którzy nie chcą słuchać tych poleceń. Czy tutaj widzimy taką dynamikę tej świadomości kąpiących się i wypoczywających, że ona wzrasta? Czy ludzie chętniej słuchają waszych poleceń, czy jest wręcz przeciwnie?
To dużo zależy też od konkretnego miejsca. Są miejsca, szczególnie na wsiach, gdzie ratownik mimo wszystko jest osobą, która jest poważana i jego polecenia są w pewnym sensie święte. Natomiast na miejskich kąpieliskach, na które przychodzą różne osoby, często też z bardzo roszczeniowym podejściem, no niestety polecenia ratownika nie zawsze są wykonywane. Często też w stosunku do ratownika pojawia się agresja. Mieliśmy taką sytuację na początku sezonu w czerwcu. Co prawda bójka, która akurat odbywała się na, na jeziorze, Jeziorze Strzeszyńskim, na, na, na kąpielisku, nie dotyczyła bezpośrednio pracy ratowników, natomiast ratownicy, którzy udzielali wtedy pomocy, czy próbowali interweniować, również zostali dotknięci przez, przez agresję osób, które akurat na plaży się znajdowały. Także niestety nie widzimy jakiegoś takiego konkretnego trendu, żeby na przykład z każdym rokiem ludzie przebywający na plaży coraz chętniej czy coraz uważniej słuchali poleceń ratowników. Niestety pozostajemy cały czas mniej więcej na tym samym poziomie i Mamy nadzieję, że, że kiedyś chociażby takimi materiałami uda nam się to zmienić.
Też mamy jak najbardziej taką nadzieję. Kolejne zagrożenie, które tak naprawdę bardzo często zaczyna się od popisu brawury, a kończy się tragicznie, to są też skoki do wody. Może parę słów na ten temat, bo jest to coś, co jest zawsze niebezpieczne. Czy są takie kąpieliska w ogóle, przy których można skakać, przy których się powinno, czy to jest zawsze ryzyko?
Skok do wody zawsze jest ryzykiem, niezależnie od tego, czy ten skok do wody odbywa się na jeziorze, czy odbywa się na basenie, jakby kontakt z wodą zawsze jakimś ryzykiem jest. Natomiast na jeziorze czy na rzece jest to szczególnie niebezpieczne ze względu na to, że nie znamy dna. I niezależnie od tego, czy ktoś przychodzi na dane jezioro i, i kąpie się w nim od kilkudziesięciu lat i, i może powiedzieć, że zna to jezioro jak własną kieszeń. Niestety na przykład nocą w tym jeziorze różne rzeczy, w tym śmieci na przykład lądują. Nie, nie możemy się spodziewać, że na przykład przez noc przy pomoście gdzieś nie znalazła się ławka, nie znalazła się, nie znalazł się śmietnik, czy też na przykład przez noc tak nie obniżył się poziom wody, że po prostu nasz skok będzie niebezpieczny. Dlatego tak naprawdę na przykład w całym Poznaniu obowiązuje kategoryczny zakaz skakania z, z pomostów czy, czy z mól, które znajdują się obok, ze względu właśnie na, na, na bezpieczeństwo. I jeśli ktoś chciałby poskakać, to zdecydowanie lepiej wybrać się na basen i też jakby pod nadzorem ratownika wtedy poskakać sobie do wody.
Na koniec załóżmy sobie właśnie, że chcemy bezpiecznie wypocząć nad wodą, chcemy się pokąpać pod nadzorem właśnie ratowników WOPR-u. Gdzie znajdziemy takie jeziora, takie kąpieliska w Poznaniu? Gdzie możemy taką kąpiel bezpiecznie przeprowadzić?
Jeśli chodzi o Poznań, mamy do dyspozycji kąpielisko nad Jeziorem Rusałka, kąpielisko nad Jeziorem Strzeszyńskim oraz dwa jeziora nad, nad Jeziorem Kierskim. Jest to kąpielisko od strony Krzyżownik i kąpielisko od strony Kiekrza. W tym roku zabrakło kąpieliska na jeziorze Malta. Natomiast mamy też do wyboru wiele różnych kąpielisk w powiecie poznańskim, także jeśli ktoś jest w stanie dojechać, to też serdecznie zapraszamy na kąpieliska, które znajdują się na przykład na Jeziorze Niepruszewskim, Jeziorze Lusowskim, czy na przykład Jeziorze Biezdruchowskim w Pawliskach.
O bezpiecznym wypoczynku nad wodą rozmawiałem z ratownikiem WOPR Bartłomiejem Banachowiczem. Panie Bartłomieju, bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję.
Państwu również dziękuję za uwagę i do zobaczenia.